W czasie wakacji rośnie liczba przestępstw popełnianych w sieci. Bądźmy czujni. Program Aktywny Samorząd szansą dla niepełnosprawnych na poprawę warunków życia. Piotr Szkocki, dzień dobry, zapraszam na Teletydzień. Internet ułatwia życie, ale może być niebezpieczny. W okresie wakacji wzrasta przestępczość związana z oszustwami w sieci. Szczególnie zagrożeni mogą być najmłodsi. Portale społecznościowe, komunikatory, czaty to dziś powszechne formy nawiązywania znajomości. Jednak nie do końca wiemy, kto jest po drugiej stronie. Dlatego tak ważna jest zasada ograniczonego zaufania.
Może się tak zdarzyć, że po drugiej stronie będzie ktoś, kto chce popełnić przestępstwo na szkodę naszych dzieci. Słyszymy ostatnio o przypadkach pedofilii, o przypadkach porwań. W przypadku naszych najmłodszych pociech warto od czasu do czasu skontrolować treść rozmów prowadzonych przez dzieci.
Pierwsze spotkanie z wirtualnym nieznajomym powinno odbyć się w miejscu publicznym. Szczególną czujność muszą zachować rodzice nieletnich. Umieszczając zdjęcie w sieci, tracimy kontrolę nad tym, co się później z nim dzieje i jak zostanie wykorzystane. Istnieją narzędzia pozwalające kontrolować strony, które odwiedzają nasi bliscy.
Przeglądarki internetowe zawierają opcje pozwalające nam na sprawdzenie historii odwiedzanych stron. Oczywiście nasze pociechy, wbrew pozorom, są często bardzo wyedukowane i jeżeli wiedzą o tym, że jakieś strony są zabronione dla nich, mogą próbować tę historię usunąć. Tutaj jest zbyt mało czasu, żeby mówić w tej chwili, jak ją odtworzyć, ale jest to możliwe, a poza tym największe zagrożenia są związane z tym, że nasze dzieci nie zdają sobie sprawy, że strony, które odwiedzały, mogą dla nich stanowić zagrożenie i tej historii najczęściej nie usuwają.
W okresie wakacji wyjeżdżamy poza miasto, informując o tym na przykład na portalach społecznościowych. Może to stworzyć nieuczciwej osobie warunki do popełnienia przestępstwa. Zamawiając nocleg, sprawdźmy, czy rzeczywiście dany hotel czy pensjonat istnieje pod wskazanym adresem. Po przyjeździe na miejsce może się okazać, że zostaliśmy oszukani. Oszuści w sieci czują się bezkarni, dlatego trzeba być czujnym, zwłaszcza robiąc zakupy przez internet.
Zobaczymy jakąś korzystną ofertę sprzedaży w internecie i tak naprawdę nie weryfikujemy jej ani zdroworozsądkowo, ani przez porównanie z innymi cenami na innych stronach czy w innych aukcjach.
No i przez to stajemy się ofiarą oszustw internetowych. Warto czasem zamówić przesyłkę za pobraniem, warto czasem zamówić przesyłkę ze sprawdzeniem zawartości, zwłaszcza w okresie przedświątecznym, gdzie niestety jest to żniwo dla oszustów internetowych.
Korzystając z internetu, warto pamiętać o kilku zasadach. Należy chronić swoją anonimowość, nie wysyłać fotografii i danych adresowych nieznanym. Kontrolujmy dzieci i rozmawiajmy z nimi o niebezpieczeństwach, które mogą czyhać po drugiej stronie internetu. Aktywny Samorząd to pilotażowy program Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Daje niepełnosprawnym możliwość uzyskania dofinansowania na różne cele. Głównym celem aktywnego samorządu jest zmniejszenie barier ograniczających uczestnictwo osób niepełnosprawnych w życiu społecznym i zawodowym. Zainteresowani mogą ubiegać się o dofinansowanie do różnych zadań, by zaspokoić swoje najpilniejsze potrzeby.
Między innymi w ramach modułu pierwszego do uzyskania prawa jazdy kategorii B, zakupu sprzętu elektronicznego, takiego jak komputery, udźwiękowione telefonu dla osób niewidomych, lupy elektroniczne. Także tutaj jest zawarta taka pomoc na przykład jak jeśli osoba niepełnosprawna posiada wózek inwalidzki o napędzie elektrycznym, może ubiegać się o dofinansowanie naprawy, do naprawy, do zakupu akumulatorów. Także można otrzymać dofinansowanie do zakupu protezy specjalistycznej.
Termin składania wniosków do pierwszego modułu mija trzydziestego pierwszego sierpnia. Drugi moduł dotyczy możliwości uzyskania dofinansowania do wykształcenia na poziomie wyższym. Ta część jest skierowana do uczniów szkół policealnych oraz studentów, którzy mogą składać wnioski do dziesiątego października. Osoby starające się o dofinansowanie muszą spełnić określone wymagania dotyczące stopnia i rodzaju niepełnosprawności. W niektórych przypadkach wnioskodawcy muszą posiadać wkład własny w wysokości od dziesięciu do dwudziestu pięciu procent.
W tym roku złożono już dwadzieścia osiem wniosków. Zrealizowaliśmy z tego dwadzieścia pięć wniosków, cztery oczekują na realizację i są już w trakcie oceny formalnej i merytorycznej. Środki finansowe, które dostaliśmy na realizację programu w tym roku, to sto dwadzieścia tysięcy złotych. Także w chwili obecnej mamy jeszcze dostępne środki finansowe. Najczęściej osoby składają na zakup sprzętu elektronicznego, osoby niewidome na zakup właśnie lup, specjalistycznego oprogramowania, no i na moduł drugi, na moduł drugi, czyli uzyskanie wykształcenia na poziomie wyższym.
Wnioski rozpatrywane są w ciągu trzydziestu dni. Formularze można pobrać na stronie internetowej lub w siedzibie Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie przy ulicy Szkolnej w Policach. Tu można uzyskać również szczegółowe informacje oraz pomoc przy wypełnianiu dokumentów. Program jest finansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Karmienie piersią może okazać się sporym problemem. Zdarza się, że matki muszą karmić swoje pociechy w miejscu publicznym. Dla wielu osób jest to naturalna sytuacja, jednak są i tacy, którzy czują się niezręcznie. Nie zawsze udaje się nakarmić maleństwo przed wyjściem z domu. Czasami trzeba to zrobić na ławce w parku, w przychodni czy w restauracji. Zapytaliśmy Policzan, czy przeszkadzają im matki karmiące w miejscu publicznym.
Powinny karmić, powinny. Żeby to wie pani. No i no czemu, z czym to się wstydzić? Przecież to dziecko, nie?
Ja jestem kobietą i jeżeli wymagałoby sytuacja, też bym karmiła. Wydaje mi się, że nie ma nic zdrożnego w tym. Kar- w karmieniu piersią oczywiście, tak? Nie trzeba się oczywiście roznegliżować, można to zrobić dyskretnie, ale nie ma żadnego problemu w tym, żeby można było na ławce, czy w parku, czy w restauracji nakarmić dziecko, tak?
Według Policzanek istnieje kilka sposobów na komfortowe i dyskretne karmienie w miejscu publicznym.
Trochę w ukryciu, nie tak całkiem legalnie, to może być potrzeba, nie? Jeśli już karmi się to dziecko piersią. Natomiast no tak wystawiając to nie bardzo, nie?
No już na przykład, nie wiem, tą pieluchą tetrową się nakryć i wystarczy. Tak. Dziecko nie wybiera, dziecko musi jeść kiedy musi, tak.
Lekko sobie, jak to się mówi, zakryć i dziecko karmić. Nie mam przeciwko temu, żeby mamy nie mogły karmić dziecko.
Głosy oburzenia słychać najczęściej w restauracjach. Nie każdy czuje się komfortowo, gdy musi zjeść posiłek w takiej scenerii. O opinię w tej sprawie zwróciliśmy się do właściciela polickiej pizzerii.
Wydaje mi się, że odzież dla matek karmiących jest tak przystosowana, że te piersi nie są wyciągane tak jakoś nachalnie czy coś takiego, tylko jest to w dyskretny sposób robione i naprawdę nie powinno to nikogo razić. A jeżeli kogoś to razi, to powinien się w tą stronę po prostu nie patrzeć. Tak mi się wydaje, że nawet yy, kultura człowieka powinna być taka, że jeżeli ktoś karmi i jest to jakaś taka intymna czynność, powinien mu pozwolić na to i nie dziwić się temu i nie patrzeć w tą stronę. A jeżeli chodzi o, o lokal, to ja jestem jak najbardziej za tym, żeby matki mogły nakarmić.
W Polsce zdarzały się sytuacje, w których za karmienie publiczne matki były wypraszane z lokali. Na szczęście zapytani Policzanie są w tej sprawie tolerancyjni. W dwa tysiące piętnastym roku Krajowy Fundusz Mieszkaniowy reaktywował formę budowy mieszkań na wynajem. Z takiej możliwości po raz kolejny chce skorzystać spółdzielnia Odra. Wsparcia udzieli gmina Police. Budynek ma stanąć na placu przy ulicy Kołłątaja pod warunkiem uzyskania dofinansowania z Krajowego Funduszu Mieszkaniowego.
Najpierw musimy własne pieniądze, które posiadamy na koncie. Spółdzielnia prowadząca wieloletnią działalność różną posiada pieniądze obrotowe na koncie, które może przejściowo zaangażować, a potem następuje zwrot w związku z kredytowaniem z kredytu oraz osoby, które wpłacają nabywające mieszkanie.
Warunkiem koniecznym skorzystania z propozycji Krajowego Funduszu Mieszkaniowego było zawarcie umowy z gminą.
Udział gminy polega na tym, że Sprzedajemy działkę w trybie bezprzetargowym. Generalnie jest tak, że gmina obraca nieruchomościami w trybie przetargowym, ale na tego typu przedsięwzięcie za zgodą Rady Miejskiej, taką uchwałę Rada Miejska podjęła, przekażemy tą nieruchomość, tą działkę pod zabudowę po wyszacowaniu przez biegłego za cenę, na którą ta wysokość zostanie oszacowana.
Jeśli dojdzie do inwestycji, to na terenie przy ulicy Kołłątaja stanie trzyklatkowy budynek z dwudziestoma czterema mieszkaniami. Osiem mieszkań będzie można kupić na wolnym rynku. szesnaście lokali otrzyma wsparcie Banku Gospodarstwa Krajowego. Połowa z nich ma być przeznaczona dla najemców gminnych.
To nie są ci pretendenci, którzy dziś czekają na mieszkanie i są najubożsi. To jest formuła dla tych, którzy dysponują środkami pozwalającymi na samodzielne utrzymanie tego typu mieszkania, na uiszczanie wkładu i spłatę i zwrot tych nakładów inwestycyjnych.
Obecnie trwają prace nad koncepcją budowy budynku. Jeszcze nie wiadomo, jakiej wysokości środki pochłonie inwestycja. Precyzyjne warunki najmu zostaną określone po zakończeniu budowy.
Przewidujemy budowę jedynego budynku. Jak rozpoczniemy i jak to będzie szło dalej, to myślę, że to nie będzie ostatnia inwestycja. Liczymy na następne, ale musimy pierw zacząć i przetrzeć pierwsze szlaki, ponieważ jest to troszeczkę podobna budowa, którą budowaliśmy kiedyś lat temu, chyba dziesięć. Mamy tych mieszkań ponad dwieście pięćdziesiąt i to naprawdę w naszym przypadku się udało, więc myślę, że to, zresztą współpraca z gminą jakiś czas temu już też już była w tym względzie, także myślę, że to będzie dobre doświadczenie.
Dziś już wiadomo, że szanse na najem mieszkań będą miały rodziny z minimum jednym dzieckiem. Od pierwszego września do sklepików szkolnych wrócą niektóre wycofane produkty spożywcze. Ponadto stołówki będą mogły dosładzać napoje sporządzone na miejscu. Od nowego roku szkolnego w sklepikach uczniowie będą mogli zakupić produkty, które wcześniej wykluczały restrykcyjne przepisy z dwa tysiące piętnastego roku. pierwszego września wchodzi w życie nowe rozporządzenie ministra zdrowia.
Te zmiany liberalizują to, co może być w sklepikach. Są bardziej łagodne te przepisy, nie tak restrykcyjne jak poprzednio. Pewnie i dobrze. A więc będzie większy asortyment towarów, który będzie można w sklepikach sprzedawać. Także są to zmiany, które liberalizują w pewnym stopniu to, w jaki sposób stołówki, które są w szkołach, w przedszkolach, będą przygotowywały posiłki.
Wcześniej do sprzedaży w sklepikach szkolnych można było wprowadzać jedynie pieczywo pełnoziarniste i razowe. Po pierwszego września będzie można kupić nawet popularną drożdżówkę.
Teraz będzie mogło to być pieczywo o różnym stopniu przemiału, co właśnie skutkuje tym, że Będą mogły być sprzedawane drożdżówki, produkty półcukiernicze, cukiernicze, z tym, że będą one musiały również spełniać normy, które to rozporządzenie narzuca dotyczące ilości cukru, tłuszczu i soli,
Na liście dopuszczonych do sprzedaży produktów znalazły się także bezcukrowe gumy do żucia i gorzka czekolada o minimum siedemdziesięcioprocentowej zawartości kakao.
czyli ograniczenie spożywania przez dzieci słodyczy, takich wysokotłuszczowych artykułów, wysoko przetworzonych, to wprowadza pewne ułatwienia w stosowaniu. Taki przynajmniej był zamysł tego rozporządzenia, by osoby, które zajmują się aprowizacją w, w jednostkach oświaty, mogły łatwiej wprowadzać postanowienia tego rozporządzenia w życie.
Dziecko, które nie ma styczności z warzywami i owocami, wyrośnie na dorosłego, który ich nie spożywa. Dlatego tak ważna jest zróżnicowana zdrowa dieta.
My w naszej gminie od iluś tam lat, oprócz tego, że są przepisy, które mówią o tym, co może być w sklepikach szkolnych, czego nie powinno być, co powinno być w stołówkach, czego nie, co może być, co nie powinno być. Uważamy, że jedzenie jest czymś bardzo ważnym i staramy się, żeby to jedzenie było jak najbardziej dla dzieci zdrowe.
Tendencja wzrastającej liczby ludzi z nadwagą i otyłych jest niepokojącym zjawiskiem. Dlatego tak ważne są programy zachęcające do zdrowego i aktywnego trybu życia. I to była ostatnia informacja Teletygodnia. Zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.